Dziś postanowiłem się lenić. Nie mam żadnych ambitnych planów. Obudziłem się rano i stwierdziłem, że jestem po prostu zmęczony. Odczuwam ból w miejscu, w którym miałem robioną ostatnio koronarografię przez nogę. Przećwiczyłem się troszeczkę jednak, więc muszę troszkę zluzować. Dlatego dzisiaj będzie odcinek specjalny i zobaczycie mm, trzy rodzaje zabiegów, które mam. Będzie to kąpiel perełkowa, inhalacja oraz taki no, dosłownie rzut oka na basen z boku, ponieważ no cóż, inaczej byłoby ciężko. Może później jeszcze zrobię jeden śmieszny odcinek, a popołudniem, jeżeli mi natchnie ochota, eee, ale nie sądzę. Chcecie zobaczyć okolice? Ładnie jest. To jest taki śmieszny placyk. To jest kolejne wyjście, którym właśnie wyszedłem. Znaczy, okej, przepraszam, żeby być kompletnie ścisłym. Tu w tym konkretnym miejscu może nie jest aż tak ładnie. Ale ogólnie jest ładnie. W okolicy jest ładnie. Zapraszam. Kąpiel perełkowa, moi drodzy. Robi się ją nago. Ewentualnie w kąpielówkach, jak ktoś chce, ale to nie jest konieczne. Wygląda to w następujący sposób. Jest sobie taka sympatyczna wanienka. Wchodzimy tutaj na piętnaście minut. O, już mi się zaczęło, więc cóż. Takie jacuzzi tak naprawdę. Było to na jakiejś miniaturce w sumie. Jakiś czas temu. Można sobie leżeć w sumie w dosyć dowolny sposób. Jednak jak się leży tak jak teraz, to dodatkowo jeszcze bąbelki idą po plecach. Co jest w sumie całkiem fajne.
Woda jest cieplutka, bąbelki. Żyć nie umierać. No i najważniejsza sprawa po zakończeniu kąpieli. Maintenance, kochani, maintenance. To jest fajne, bo tutaj w sumie jakby ktoś chciał coś popatrzeć, to by mógł zobaczyć pod odpowiednim kątem. Jest to co prawda pierwsze piętro i to jest dosyć wysokie, ale, ale jeszcze nigdy nie widziałem podglądającego. Poza sobą. Zobaczymy, czy uda mi się wbić na inhalację. Dzień dobry.
Dzień dobry. Na lewo.
Ja wiem, że wcześniej, ale...
Dobrze, bardzo dobrze.
<laughs>
To jest. To jest. Tam jest napisane, do jakiej klatki schodów.
Fajnie.
Aha, dobra, bo my jesteśmy na...
Cóż, teraz będzie kolejny sneaky peek na basen. Um, na basen z telefonem nie wejdę, ale mogę go pokazać od boku. Może ktoś inny ćwiczy. Zobaczymy.
Tam była moja koleżanka z, ze stołówki. Ten z basenem najlepszy, nie? Hmm. Tyle ciekawostek. No tyle. Na dzisiaj. Na teraz. Teraz relaks. Pa.